Uczestniczyć w życiu społeczno-politycznym jako ludzie wierzący z, i według tego klucza, który na przykład szkicuje Deklaracja o
Słucham.
Widzisz,
Wolności Religijnej, także Soboru Watykańskiego drugiego,
wpadłem na ciekawe ogłoszenie w sieci.
Niech zgadnę.
i dokumenty Kościoła, ponieważ
Pigułki na potencję? mister Star w okazyjnej cenie?
ja wstępowałem do zakonu w latach dziewięćdziesiątych, no to był okres, kiedy żywo dyskutowało się sprawy demokracji, demokracji liberalnej, udziału Kościoła w tym wszystkim, et cetera.
Jestem poważnym człowiekiem, Vi. I zajmuję się poważnymi sprawami. Ktoś sprzedaje księgę zaklęć. Jeszcze sprzed upadku pierwszej sieci. Trochę się na tym znasz, prawda?
Tam takie idee jak zasada pomocniczości była bardzo
No, więc wiesz, ile takie programy mogą być warte.
Chcesz, żebym wykradł tę księgę?
ważna, ale też rozmawiało się o odróżnieniu poziomu polityki od metapolityki.
Niekoniecznie. Wystarczy, że ją kupisz, zwrócę ci pieniądze.
Dzisiaj już tego wszystkiego nie ma. Dzisiaj nikt w ten sposób nie rozmawia o polityce i to jest bardzo źle.
I dorzucę drugie tyle.
To jest bardzo źle. Wszystko zostało tak spauperyzowane, tak spłaszczone, że to się ręce opadają, a na,
Muszę to przemyśleć.
Nie wiem, co ty chcesz przemyśleć, ale okej, droga wolna.
a, a mało kto zresztą, mam nadzieję, przysłuży się temu, że y, odzyskają katolicy w Polsce troszeczkę orientacji, ale przede wszystkim podmiotowości.
Tylko nie każ mi za długo czekać.
Okej, zrobię to.
Odzyskają podmiotowość, tak?
Zuch, chłopak.
Podmiotowość jako osoby wierzące we wspólnocie Kościoła i podmiotowość jako obywatele, bo tak jak powiedziałem, to Vademecum za jednym razem odebrało im podmiotowość jako ludzi wierzących we wspólnocie Kościoła i jako obywateli.
Prześlę ci zaraz namiary na sprzedawcę. Powodzenia.
Tak? Oni już nie mogli w wolny sposób brać udziału w tych wyborach, tylko pod presją rzekomych obostrzeń moralnych próbowano ich nakłonić do określonego
W sprawie księgi?
Zgadza się.
wyboru politycznego.
Cena nie podlega negocjacji.
Nie do przyjęcia.
Płatne w całości na miejscu.
Rozumiem.
Nieakceptowalne całkowicie.
Niech będzie.
Doskonale.
Wiemy już, że religia jest atrakcyjna dla polityków prawicowych.
Wysyłam adres. Przyjdź sam.